Witam was bardzo serdecznie, moi kochani, a to jest już drugi odcinek z DrakenSang, w którym w poprzednim odcinku, jak pamiętacie, spotkaliśmy oto tego maga, który sam w tym wieku nie potrafi trafić do swoich podopiecznych. Co jest dla mnie trochę dziwne i niemożliwe, bo niby go ktoś uwięził, no ale przecież drzwi były otwarte, bo wyszliśmy tu bez problemu, no co, szczury go porwały? No ale dobra. Kufry, coś mi się wydaje, że będzie trzeba wrócić, bo teraz raczej ich nie odtworzę, no nie wiem. Zajmę się beczkami. No, jestem też bardzo ciekawy, co znajduje się w tym drugim szybie, bo jak pamiętacie, wybrałem ten skręt w prawo, a nie tam właśnie, ten drugi. Jeszcze sobie tylko poprzeszukuję, sprawdzę, czy... Przeszukam i sprawdzę, czy nie ma czegoś tu jeszcze ciekawego do odkrycia. Jak widzicie, grzyby halucyny występują tu naprawdę w dużych ilościach i również rozmiarach, co jest dziwne. No ale ponieśmy się fantazji. Koniec narzekania. Trochę grania. Przyda mi się oczywiście pieniądze, które tu zbiorę pewnie. Pyknę sobie tu, pyk, pyk. Może czekajcie jeszcze chwileczkę. Sprawdzę to i to. Okej. <clears throat> Przepraszam. I to może też się przyda. Ej, patrzcie, jak jesteście w dół. Nie wiem, czy warto ryzykować. No ale chodźmy w sumie. No w sumie szczęście. Szczęście, no widzę, że jakieś jeziorko. Pewnie toaleta oto tego dziadusia. Puste beczunki. Wow, trochę dużo tych. Uruchomienie pułapki. O kurde! Chyba coś się zatrułem. Wezmę sobie czwóreczkę. I postaram się uleczyć. No czaruj, czaruj ją, czaruj. Czaruj jeszcze. No, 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 dawaj. Nie mam tu czasu. Nie, zamknięte. Trzeba stąd uciekać. Bo zaraz mnie zabije ten dymek.
For Amazon Pride.
Pójdę sobie teraz trochę amazoneczką.
Good choice.
Jeszcze naszym magiem nie mogę. Ale pewnie to się zmieni. Jednak sorry, nie mogę. Po prostu nie mogę grać dziewczyną. Znaczy nie, że jestem jak dyskryminuję jakieś kobiety, tylko po prostu dziwnie się czuję. Wybrałem sobie tą postać, a gram jakąś inną. Będę się trzymał już jednej opcji. Ten dym jeszcze długo się będzie za mną ciągnął. No, już się skończył ciągnąć. Jeszcze tu mamy beczki. O, trochę dużo.
Porozwalam to wszystko, pewnie się przyda. Co tu jest? Coś jest. Co to? Jakieś znowu to samo co ostatnio. Jeszcze tu jest beczulka. No, uderzam. Co jest? Co jest? What's up? Dobra. Zbieramy te wszystkie oczywiście rzeczy, które mi się przydadzą w późniejszym czasie. Sorry, że musicie tak oglądać, jak chodzę i zbieram te beki, ale... No ale... Może... O, bandaż. Pewnie zaraz będzie ciekawiej, bo zaraz idziemy sprawdzić tam ten drugi szyb. Z tego, co mi się wydaje, już tu nic ciekawego nie ma, więc chodźmy dalej. Dalej. Co?
Stop doing your magic.
O, rabusie.
Otherwise it'll
Gone now. He was here just a moment ago.
Zaatakuje naszą Amazonę.
What do I know? He was still here just now, and
Zaraz wezmę sobie zabiorę tutaj naszego ziomala. Pomogę tu dziadziusiowi.
Let me do that.
Dasz radę? <laughs> Wow.
Attack!
Widzę, że nasza towarzyszka jest dosyć bardzo,
That way, avenging purpose.
bardzo dobrze wyszkolona.
Attack!
I silna. Z tego co widzę. Wow. I co zostało rąbać z tego łosiaka. Z tego co widzę, mag wcale nie jest taki bezbronny. Więc nie wiem. Jakieś medaliony do rabusi. Co my tu jeszcze mamy? Nóż do rzucania. To samo. To jest dalsze przejście. Kurde, wszystkie te skrzynie są pozamykane. Szkoda. <clears throat> Co my tu mamy jeszcze? O, zawalone. Możemy tylko tędy przejść. Idą szczury. No szczury tu. Co my, jakie to są mi dają skiny? Skille. No i co teraz? Znowu szczur. Wal go, wal. Kocham tego maga.
O, fajne. Jakieś światło ciemności. Światło świecące w ciemności. No przydatne, przydatne, szczerze mówiąc. Pewnie pułapka. Nie. Dziwnym trafem nie. Coś za daleko zawędrowałem. A nie, w sumie wyjście. W sumie jesteśmy tu. No i teraz miałem pójść tędy. Z tego, co słyszę, to jest nie za fajnie. Chodźcie tu, moje ziomale.
Let me do that.
No widzę, że drzwi to jest ciężkie. Walcz. Walcz, mój bohaterze.
I'll take care of that way.
Amazonka już ci pomoże. A co z magią?
Good choice. Avenging Kirkham.
Walcz.
Attack!
Dobrze. Super. Uleczymy trochę tu naszą Amazonę. No i powalczymy dalej. No dzięki niej widać totalną rzeź, która pewnie nam pomoże. No w sumie cóż, ma maczetę. No dziwny mag.
For Amazon Pride.
Mag to jest chyba był tylko i wyłącznie okazyjnie.
Drink blood, my sword!
Chyba będziemy musieli się w ogóle zaopatrzyć w coś innego. Ja mi się wydaje, że łuk tu dla mnie był dobrym posunięciem, no ale czemu nie? Fajnie, że jesteś w ogóle magu. Lepiej późno niż wcale. No, mam już dosyć tych szczurzych ogonów. Przydałoby się coś innego. Ciekawe, co jest tu. O kurde. Znowu jakieś... O nie, wyjście. Wyjście, ale co mi daje wyjście? Cóż mnie teraz zaatakuje? Wow! Wohoho! Gin, gin, gin! O! Udało się i zabiłem tego niedźwiedzia. I przy okazji następne zadanie wykonane.
By Bronze.
Dobra.
Formidable.
Wychodzimy stąd, przestań gadać głupoty.
Glory and honor are ours.
Chodź!
Good choice.
No, nie wystarczyło. Moje szczury. <laughs> Tam się coś świeciło. O, tam jest wyjście. Sekundkę zrobię cięcia i zaraz wracam. Przepraszam was. Okej. Sorry za tą niedogodność i tą przerwę, którą zrobiłem. No, ale musiałem coś załatwić. Przepraszam. Dobra, już jestem. Więc gramy dalej. Leci znowu szczur, bo któż by inny. No tam, mag go zabije. My idziemy dalej.
No chcę wyjść stąd, ludzie, nie żadne szczury zabili. No, zabijcie go. Nie chce mi się z nim walczyć. O, co jest? Zaciąłem się. Dobra, jestem. Chodźmy dalej. To jest wyjście. O, szczęście. Już mi się tak nie chciało chodzić po tych jaskiniach. Dosyć męczące, ale spoko. Znowu jakiś epizod, który możecie sobie przeczytać. Ogólnie rzecz biorąc, wydaje mi się, że ta gra jest dosyć, dosyć ciekawa i moim zdaniem fajnie się ogląda. Przynajmniej mi się ją fajnie nagrywa, nie wiem, jak się wam ogląda. Piszcie w komentarzach, czy robić dalej, bo ja bardzo chętnie bym nagrał z tego serię.
Yeah, splendid.
Dobra, nie przeszkadzam już. Oglądajcie.
I am most grateful to you. Oh, now I remember. How could I forget? Transversalis teleport.
<laughs> No więc wyszło na to, że nasz magik jest troszeczkę świrnięty. No ale cóż zrobimy, niektórzy ludzie po prostu tacy są. A więc chodźmy teraz w tą stronę. Na Łysą Górę. Z tego co widzę. Sprawdź sobie ekwipunek. Czy mamy tu coś ciekawego? Nie, ewidentnie nie ma. Okej. Zamienię się trochę w łucznika. No dobra, dobra, dobra. O, to są strzałki. No dobra, chodźmy. Od razu jakoś lepiej wyglądamy. Oczarować się da dalej, więc spoko. Nie chcę, żeby... No wygląda na to, że musimy jakoś te dziki ominąć. Tylko nie jestem pewny co do tego jak. No ale na Łysą Górę też musimy wejść. Nie wiem, a sprawdzę. O.
Avenging Kirkham.
Walcz, walcz. Ach, siadło.
Avenging Kirkham.
Uleczę cię trochę, Amazonko. Próbuję troszkę zdążyć. Oj kurde, chyba lipę mam. Chyba cię zostawię. Śmierć. Żadna śmierć. Uciekaj. Zostaw mnie. Don't touch me.
I co? Wstawaj. Wow, to lipa. Lipa, lipa. Bo jesteśmy dopiero w tym momencie. No cóż. Szkoda. Czyli zaczniemy od tego momentu, ja sobie tutaj dojdę, bo nie będę tego już nagrywał dalej. Sorry, że zginąłem, <laughs> tak się zdarza. Moja wina. No i co? To by było na tyle dzisiaj. Zapraszam do oglądania w następnych odcinkach. Powinno być już lepiej. W następnym odcinku zacznę odtąd, przejdę sobie tutaj. No i co? Cześć. Pa i czołem!